Tomasz Oświeciński na, na gali, na wieczorze walk R osiem. Witam serdecznie. No muszę, muszę nawiązać do tej całej sytuacji, która się dzieje, zresztą którą sam podkręcam delikatnie, ponieważ y, gdzieś tam cały czas w kuluarach y, widać, że zacząłeś trenować, y, kolejni promotorzy starają się o ciebie tak naprawdę i wydaje mi się, że to kwest- wszystko jest kwestią tak naprawdę jakichś takich negocjacji, tak mi się wydaje. Y, powiedz, które organizacje, czy możesz powiedzieć, kto się do ciebie zgłosił, albo przynajmniej czy ile było tych organizacji, co się dzieje tak naprawdę w, w kontekście twojej sytuacji?
Czy <clears throat> pierwszą propozycję już dostałem dwa lata temu. Zgłosiły chyba się wszystkie trzy takie topowe organizacje w naszym kraju.
Mhm.
Yy, odmówiłem. Potem w następnym roku też się zgłosili. No i teraz się zgłosiły jakieś organizacje, yy, ale nie mogę za bardzo o tym mówić, to, która to jest organizacja.
Jasne.
Jak
A czemu wtedy odmówiłeś, a teraz, a teraz zastanawiasz się nad tym, ewidentnie?
yy, raz, że byłem w in, innym czasie niż teraz jestem, yy, bardzo dużo yy, miałem zajęć innych niż sport, czyli dużo miałem grania.
Oczywiście.
I teraz postanowiłem sobie, że jak już... Yy, ja jestem urodzonym sportowcem, trenuję dwadzieścia siedem lat, więc jakby to zawsze mnie pociągało.
No właśnie.
Yy, zawsze się biłem w szkole, pod szkołą, yy, na bramkach, wiele stoczyłem, z, z rund z, z, walczyłem. Yy, a, <laughs> nie, no, ale jakiś tam rekord jest dobry, ale yy, no nie miałem czasu.
Jaki rekord?
Yy, ale zawsze gdzieś tam, gdzieś tam chciałem to robić.
Co jest twoją bazą poza sportami siłowymi? Na ile właśnie wszyscy się zastanawiają, jaką masz historię sportu walki poza tymi teraz bijatykami szkolnymi?
Wywodzę się z judo.
Mhm. Jakie tam miałeś osiągnięcia?
Ja byłem młodzieżowym mistrzem Polski, więc to nie aż takie wielkie osiągnięcie, ale, ale coś tam pamiętam jeszcze z tego.
Pamiętasz, rozumiem.
Tak.
Yy, rozmawiałem z Popkiem, którego pewnie obserwowałeś, który ostatnio walczył. Zapytałem się, bo gdzieś tam do mnie dotarło, że być może miałbyś być jego kolejnym rywalem, jakby Burneika bądź Popek. On powiedział, no tak w zasadzie nie odpowiedział jasno, aczkolwiek gdzieś tam widać, że, że poruszyło go to pytanie. Powiedz, czy to jest przynajmniej, nie zapytam ciebie, czy ty będziesz jego kolejnym rywalem, ale czy chciałbyś się zmierzyć z Popkiem? Jeżeli to by miała być organizacja K S W.
Znaczy, jest to dla mnie, jest to dla mnie bez różnicy. Yy, jeśli coś robię, to staram się robić na sto procent. Yy, więc jeśli yy, jakaś federacja podpisze ze mną kontrakt, na który yy, się zgodzę ja, czyli spełnią moje warunki, yy, będę ciężko trenował i będę przygotowany na każdego.
Mhm.
Więc dla, jest dla mnie bez różnicy, kto to będzie.
Okej.
Nie ma dla mnie wielkiej różnicy. Więc ja jestem, jestem pracowitym człowiekiem, też nie jestem aktorem, a jestem tu, gdzie jestem teraz.
Mhm.
Więc nie byłem zawodnikiem nigdy M M A, ale ciężko trenuję i mogę to zrobić. Świetnym przykładem jest Mariusz Pudzianowski, którego podziwiam. Spotkałem się przypadkowo z nim ostatnio na treningu i to właśnie on powiedział mi, że najważniejsze to jest praca.
On jest tytanem pracy. Ja też jestem tytanem pracy. Ci, co mnie znają, to wiedzą, że jestem tytanem pracy. Od wielu lat wstaję o piątej trzydzieści, wiele lat trenowałem sporty siłowe i, i robiłem dwa treningi dziennie, więc dla mnie to żadna nowość zrobić dwa treningi dziennie, wyrzeczenia, nie pić alkoholu, czy, czy trzymać dietę, dla mnie to jest normalne. Więc myślę, że sobie dam radę, no. Jakoś tam technikę z parteru pamiętam, stójkę poprawię, mam dobrych nauczycieli, pozdrawiam e, Jocza, który jest świetny, Strusa, oczywiście dzisiaj zrobiłem tom, to, z Tomkiem trening e, góralem, e, góralem, Boże, drwalem, przepraszam. Więc myślę, że jak dojdzie do podpisania jakiegoś kontraktu, to będę przygotowany. Więc dla mnie nie ma zbytnio różnicy, co to będzie.
Zawstydziłeś mnie, będę musiał wstawać wcześniej, bo wstaję o siódmej, ciężko pracuję, ty o piątej trzydzieści, także będę musiał to poprawić. Natomiast powiedz, co w tym jeszcze ciebie pociąga, bo rozumiem, że jest kwestia twojej popularności, więc e, są powody finansowe oczywiście, ale czy jest coś poza tym?
Znaczy kwestia popularności to nie. Kwestia popularności nie. Mam już tak popularny jestem, że, że nie, że nie, bo to już, już nawet, nawet mi przeszkadza, więc tutaj jak jestem w Krakowie, lubiłem to miasto, ale naprawdę bez okularów i bez czapki nie potrafię, nie mogę się ruszać.
Nie, nie, bardziej chodzi mi, że dzięki, dzięki po...
Wszystkich uwielbiam tych ludzi, ale po prostu czasami jestem zmęczony, więc...
Oczywiście, jak każdy.
Ale jeszcze nikomu nie odmówiłem autografu, ani nie odmówiłem zdjęcia. Wiem, że z tych ludzi nie istnieje, ich pozdrawiam, ale właśnie nie robię tego dla popularności, bo yy, mam jej...
Tak. Miałem na myśli, że dzięki popularności jesteś w stanie y, zawalczyć po pierwsze o dobre finanse, to raz, czyli to jest jakiś czynnik, który ciebie motywuje, ale czy poza finansami jest coś, co ciebie motywuje w tym?
Co mnie motywuje w tym?
Mhm. Bo wszyscy idą w kierunku M M A, tak?
Znaczy, ci, co mnie, zna, ci, co mnie znają, ci, co mnie znają, to y, jest chęć rywalizacji, nie? Ja, y, tak jak mówię, zawsze byłem sportowcem i, i, i to jest takie wyzwanie dla mnie, no. Y, rywalizacja to, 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 co się motywuje mnie, nie?
To ty. Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że za bardzo nie wymęczyłem, także bardzo dziękuję.
Nie, nie! Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.